No.
Co nam wychodzi często trochę. O!
Oho!
Mhm.
Nigga power.
Nigger.
Dobra, tu standardowe position.
<laughs> Players is John Boyega. <laughs>
A this is Star Wars Cheater from dwa, kurwa.
Cheater from two. Gdzie oni są?
Tak, gdzieś w dupie pewnie. Na otwartym polu będę stać na pewno. To i tak by nie podchodził, czekał aż ten debil skoczy, zdechnie, a później tamtego nie. O, pajak leży, kurwa, ochoczu do pała. No i gdzie wskoczy, tylko pytanie.
Obstrzelą.
Kurwa, nie trafiłem. Aha, fajny ten. A, wyjebał mnie pushem i tyle z tej jego osiągnięć. To gratuluję.
Trafiłem go rakietą w powietrzu.
No łatwo. Pół H P ma wyjebane, to jest łatwo. Mm, może nie wal do Nigera. Bezpośrednio, bo on dużo bije, nie?
No w sumie.
Choć, czy już mam duszenie, to on kurwa musiał trafić, nie? Bo tak ten chuj mi kurwa wyszedł wtedy. Ej, on mnie nie widzi. Już mnie widzi, kurwa. Jedno se pusza jak debil. Mango. Wal. A, łatwo, dobra. No niech se strzela, dobra, niech se strzela. Ja, ma, ja mam jeszcze staminę dojebaną. Wal, wal, wal. <laughs> On nie wie, co ma robić, nie? W końcu.
Aha.
<laughs> Łatwo. Na ciemna strona to zawsze łatwo. Hmm. A ja chcę, a ja chcę senat tą razem.
No psz, ja chcę mola.
No i jechany.
Najlepsze jest, bo ja, go, ja ich wyrzucę, oni lecą i nie mogą nic zrobić, a ty wtedy, a ty wtedy walisz piorunami, no i wiesz.
Mhm. No beka, chuj w skrócie. I ty, kurwa. Ja dobrze widzę, this is the nigga.
<laughs> This is the nigga? <laughs> B B C.
Kurwa. I on ma, on ma pioruny, ja mam lepsze pioruny.
On ma pioruny.
To porażenie śmieszne, prąd. Patent dym, kurwa. Jo. I se strzela, kurwa.
<laughs> Jochel.
<laughs> You help me? To są na pałę chyba, nie? Tą razem. Chyba, że... Hmm, a co oni robią? Są na... Zobacz, wejść do góry, zobacz. Czy poszli... Są na środku chyba, nie? Cały czas. Byle się nigdzie nie ruszali koledzy. Nyger jest po lewo. O, dobra, mam timing. Też masz porażenie. Kurwa, prawie mnie wyjebał, ja pierdolę.
Aha, aha, fajnie.
Tak nie robimy, bo to jest kurwa żenada.
Ale wy, wy, wywaliłem Łukasza na sześć.
Dobrze.
Ale on cię może zabić.
No, o, aha, aha, kurwa, ta, ta, ta. On mnie kurwa już prawie zabił, nie?
Ale to zjebałem, kurwa, bo mogłem lepiej to zrobić, nie sobie.
Lol.
Chciałem na pałę, bo nie wiedziałem, czy tylko, kurwa, te, wiesz, y, tamtego, kurwa, coś mu zrobiłeś. Ja pierdolę ten dymem, kurwa, jebanym.
Potrafisz mnie zniszczyć? Spróbuj!
A to mam odczucie, że jestem w dupie, nie? Co mnie, kurwa, jednym tym kunszotem zajebie. Kurwa, naprawdę? trzydzieści H P, dobra, kurwa, lecimy. Co za kurwa frajer jebany. A on cię zajebał porażeniem, czy czym, kurwa?
No.
Dobra.
To już czekaj, kogo mam wziąć.
Dueta chyba, kurwa, bo...
Do łuku. Albo do ojca.
Coś szybkiego, nie? Bo bliski kim robimy teraz. Ten mnie, kurwa, prawie wtedy wyjebał, no ja pierdolę. Ten, kurwa, jaki jebany fart pierdolę. No po prostu trzydzieści H P mu, kurwa, zostało, idź. No jeszcze, kurwa, Anakinek śmieszny. A jebać, kurwa.
O, matko się zaczęło.
Mhm. Dawaj. Ty się... Ja pierdolę, stoi, kurwa, połowę mapy ocie i kurwa blok włączony. Co mu, kurwa, zrobi z połowy mapy?
Miałem lag.
No kurwa mać. W chuju mantera nie kurwa podejdą, będzie... Albo czekaj. Jakby nas nie widzieli, miło by było, nie powiem. Podejdź już tutaj.
Mhm. Skaczą se.
Gdzie jest ten Anakin pierdolony? Bo jak chcę przyciągnąć, zamrozić, ty go masz rozpierdolić wtedy. O, idzie.
Tu jest Anakin.
Czekaj, zeskocz. Wal! Kurwa mać. Jebę seryjną? Nie.
Nie. Nie, to nie zadziałało.
Dobra, fallback. Trzeba mieć kurwa mózga, nie iść na pałę.
Był dźwięk, jak użyłeś, jakbyś użył przyciągnięcia.
Ale on użył. Nie ja. Uważaj.
Kurna.
Wal! I uciekaj.
Dobra.
Debil, kurwa. Ten na pałę oczywiście, no. Aha, z jakiej kurwa odległości pierdolonej, no. Wyjeb całą staminę, wyjeb ją, wyjeb ją, dawaj. Wyjeb. Fajne to były zdolności. Aha, widziałeś kurwa to jeszcze dalej? Jak się później zarzucił?
No i kurwa oczywiście nie działa, nie nic. Wal. O, dobra.
Czekaj, nie mogę.
Żaba rozjebana, łatwo. Czekaj. Chuj ability z nim już można wyjebane, nie tylko nie zdechnij teraz. No i pięknie. Jak mi kurwa stamina ładnie spada, nie? Gdzie chuju idziesz, kur... Aha! Beka fuj. Dawaj kurwa ciota, wypierdalaj.
No, no jest.
Łatwo. Dobra, ym... Dobra, bierz mo Mola V dwa, bierz, jak chcesz.
Dooku i Grievous? Nie, wolę nie, to lepiej też mam.
O ja pierdolę.
Chociaż nie, no czekaj, jak, co? Chyba że strzelamy z daleka. Nie, no nie, chyba nie.
Mm, niezbyt raczej. Dwa mole?
Dobra, to bierz mola, ja, ja wezmę... Ja wezmę Dooku.
Tylko wiesz, z nim mocno blok, nie?
Jak skończymy, to to muszę z wy na chwilę.
Łatwo. No dobra.
Znaczy na chwilę, no naprawdę się.
Też.
Zjem sobie coś.
Czy to... No to do, do tego, do menu wyjebiemy.
Mhm, tak, tak.
No oczywiście kurwa na połowie mapy będą siedzieć. Byle nie do dziury, nie? Pizdę se kurwa strzel. Mm, no raczej z połowy mapy go nie wypierdolę do dziury, nie? Żyjesz?
Mhm. Dawaj.
Łap. Dobra, spierdalamy. <laughs> Chuj. Nie, nie, nie pykło.
<laughs>
Myślę, że...
Trzeba by zabić Chewbaccę.
Wiesz, tak, ale trzeba by ich podpuścić, może tu podejdą, albo wiesz, albo próbować Chewbaccę z połowy mapy wyjebać, nie? Tylko też by czysta droga musiała być.
No, tak jak, tak jak, tak jak ja Łukasza.
No. Aha, aha, kurwa, mhm. Ja te pizdy za bardzo tu podchodzą.
Dobrze.
Czekaj.
Jest Chewbacca, jest.
Wyleciał.
Jest.
S już napiszę, żeby było wiadomo. Jak cię wyjebał, kurwa. No to co, forpała, kurwa, tak jak oni. I chuj, S.
<laughs> For power. <laughs>
Mm, like that bitch. Ta dupa, kurwa.